To są super bliźniaczki.
Bliźniaczki dwujajowe.
Ja.
Dobra, dzisiaj ja wam opowiem o Violetcie.
Dobra.
Jezu, sam ten, kurde, Martina spoko, upokorzyć ją, kurde, tak w serialu, to po prostu jakaś masakra.
Nie.
Po prostu ładna dziewczyna, fajny głos, po prostu sama mogłaby zrobić super karierę. Jezu, po prostu upokorzyć tak dziewczynę. Serio. Moje serce bije tylko w jednym rytmie. Leon, a potem zaraz Diego, a potem zaraz, o, on ma dziewczynę, on mnie zdradza z Ludmiłą.
<laughs> Leon.
Jezu, serio.
Ale wiecie co? Tak szczerze, <clears throat> ojej,
No.
to oni po prostu ten... Mi się zdaje, że to nie jest ich własny pomysł. Tak szczerze. Pamiętnik ściągnęli od Austin Ali. Śpiewanie z Hany Montany.
Nie. <laughs> Tak.
Ja z tobą nie mogę.
<laughs> Dobra.
Jezu, ma jeszcze mokre włosy.
Tak, przed chwilą wyszłam z kąpali.
I jeszcze kąpali.
Dobra, <laughs> przejmę jej głos, bo w następnym odcinku ja będę mówić o... Dobra, nie będę zdradzać, dajcie jej dokończyć.
A ta idzie suszyć włosy, bo jest...
Nie! Idę się ulatniać.
<laughs>
Boom!
Dobra, więc co to ja myślę o serialu Violetta? Dla mnie to...
Whee!
Weź przestań jeździć po naszym pokoju deskorolką. Tak, skaterka. Dobra, dla mnie to ten serial jest stworzony na pokoju. Spojrzenie to w jednym pokoju wytrzymać.
Tak się kończy każda moja wypadka na deskorolce.
Proszę cię, nie jest w pokoju, bo jeszcze dostaniemy szlaban.
Ale ja jestem przecież najlepszą skaterą.
Nie, się nie dam. Pamiętajcie, jeżeli ją gdzieś spotkacie... O. Dostanie opiew. Ale to jak to ona? Życzymy jej szczęścia.
Okej.
Opiew? Wiedziałam. Dobra. Więc jakby tutaj jeszcze ładnie określić serial Violetta?
To gówno.
Nuda i miłość. No, to gówno. Kurde, przydałaby się ta cenzura. Ale nie taka opóźniona jak kurwa film. O. <laughs> Tylko...
Jednym słowem, Violetta jest kurde stworzona, żeby kurde zarobić kasę. Zyskała wiele fanów. Ojej, kochamy Violettę.
I tak dalej. Zakładamy fanpage, blogi i tak dalej.
Ojej, a czy ktoś kurde ją zna z Polski po prostu naprawdę? Może to tak naprawdę to jest jakiś emo człowiek i on po prostu gania za jakimiś kosmitami, a nie jakiś taki romantyczny styl, klasyczny.
Właśnie.
Może śpiewać kurde rockowo, przecież my jej nie znamy.
Właśnie, tak szczerze, to ludzie nie powinni oceniać po wyglądzie. To liczy się to, co się ma w środku, w sercu, nie wiem, w duszy, czy jak ktoś tam mówi po waszemu chrześcijańskiemu.
Jest. Powiem ci jedno, Różo. Gadasz jak psycholog. Lena się ulatnia. Tak brany tekst supernowej.
Ja.
A kto z was zbiera świeciaki?
To nie jej.
Moje głupia.
Ją się nie da w spokoju trzymać. Dobra.
Nie moja wina, że mam tysiące tematów w głowie. No, zobaczcie, kurde, jak ja schrzaniłam ten projekt z techniki. Kurde, jakaś masakra. Ta róża to w ogóle pan mi to przyszył, kurde. <laughs>
Tak szczerze, to ona nie miała żadnego projektu z fizyki, ale...
Z techniki.
Aha. Kurde, no to naprawdę.
A teraz pokażę wam atrakcję mojego psa. Skarpet!
O, właśnie, to jest dzisiejszy gość programu.
Hello, Skarpet. Dzień dobry, Lano! Skarpet, dobra, spadaj. <laughs>
Jezu.
W tym filmie nikt nie ucierpiał.